Polsce, w Polsce też będzie, jeżeli przetłumaczysz na polski.
W Polsce nie ma tych, no to tu masz normalnie, tylko musicie pojechać to podpisać. Jedźmy po ten garniak, potem od razu k***a, jedźmy zrobić to, jedźmy ten papież, ja nie wiem, do który to jest. No nic widzowie, to się dzieje, tak? Pełnoprawny k***a ślub.
Nie jakiś tam fejkowy, tylko normalnie związek.
Ale Igor ma rację, jakbyś na przykład sobie stwierdził, nie wiem, za... Na przykład, nie wiem, wyobraźmy sobie, że bungee by już nie było, nie miałbyś kontaktu, <laughs> kontaktu z rzeźnikiem i wjechałbyś tutaj i chciałbyś tu na przykład coś robić, no to tu jesteś już jak, jakby masz już chłopaka, masz męża. Ej, wy tu macie podzielność majątkową.
Dobra, tylko podpiszę, bo od razu go w p***ę walimy. I się dzielimy, ja wiem ile ma pieniędzy.
Łukasz, czy mógłbyś mi tutaj leciutko pomóc, bo mi kurwa hair get kurwa down?
Dla takiej cudownej kobiecie jak ty, oczywiście, że pomogę.
Ja tak naprawdę to bym się chciał żenić z tobą, nie z tym kurwa gołodupcem.
Będziesz go zdradzać ze mną.
Oho.
Kur... No i jest Ruda, wróciła.
Wróciła Ruda.
Hey, I'm back, bitches! Las Vegas, baby!
Jest lepiej niż było.
Highway to hell!
Wiesz, że będziemy naprawdę w związku małżeńskim?